Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi, dzisiaj znowu ze mną jest Szerszeń.
Ewit.
I dzisiaj pokażemy wam wszystkie nowe dodane ubrania wraz z ich kolorami, bo tak, teraz w tej nowej wersji hurtworlda można sobie ubranka kolorować. Dobra, jak widzicie, trochę tego jest. Nie wiem, czy jest ich więcej niż wtedy jest, jak myślisz, Szerszeń, czy tyle samo?
No to są wszystkie chyba, znaczy, no coś takiego, wszystkie chyba.
Podobnie. Podobnie jest. Dobra, zaczniemy może od spodni. Wyróżniamy ich pięć sztuk, sześć nawet, sześć sztuk różnych nowych spodni. Także po pierwsze mamy military pants, czyli takie wojskowe spodenki, które zapewniają dwadzieścia toksyny redukcji, czyli po prostu dwadzieścia odporności na toksyny i dziesięć prędkości przeładowywania. To jest w miarę spoko, bo będziemy sobie mogli szybciej przeładować. Dobra, ubierzemy je. A w sumie to Szerszeń będzie ubierał, bo lepiej mi je wam będzie pokazać. Także ty, Szerszeń, po kolei ubieraj te... Czekaj, nie to. Ty, Szerszeń, ubieraj po kolei te itemki. Dobra, to możesz zostawić. I teraz tak, pokaż te spodnie, ja to będę pokazywał na tym. O, jak widzicie, tak one się prezentują. Można teraz pozmieniać kolory parę razy, tak żeby zobaczyli, że się zmienia.
Poczekaj, pozmieniam.
Tak parę razy po prostu pospamuj. O, jak widzicie, wariacji jest ich wiele, więc możemy sobie normalnie wybierać taki kolor.
Co chwilę to jest randomowe, więc może być dużo.
Tak, za niestety nie da się tego wybrać, to jest randomowe, ale fajna opcja, można się pobawić i ubra- zrobić takie, które nam się podobają. Dobra, teraz kolejnymi spodniami będą harem pants. Zapewniają dwadzieścia odporności na ciepło i pięć odporności na zimno. Teraz Szerszeń nie ubierze. O, tak się prezentują. Możesz podmieniać kolory. W miarę spoko, nie? Ładne są.
Takie dresy.
Takie dresy, no. Dobra. Kolejnymi spodniami będą jeans lowrider, czyli takie, jak to nazwać? Czekaj, bo jeszcze nie przeczytałem wszystkiego. Dawaj z powrotem.
No to sorry.
Muszę przeczytać, co tam dodają. Zapewniają trzydzieści odporności na zimno i pięć, przyspieszają nam o pięć yy, rąbanie drewna. Także to jest też spoko opcja.
Znaczy to ja, ja ci powiem, czym się różnią, ej, ja ci powiem, czym się różnią te, te dwie pary jeansów, bo to masz zwykłe i te low, lowridery.
Dobra. Aha.
Lowridery to są ludzie, którzy po prostu y, nie lubią się, ci- też po prostu lu, lubią mieć luz, no wi- widać to po wielkości po prostu nogawek te sprawy.
Tak. Tak, tak. Dobra, i co jeszcze?
A po prostu mają dużego, nie, te sprawy.
A bo no właśnie. I hipfire accuracy, czyli że mają większą celność. Dobra, teraz możesz się ubrać. I podmieniać kolory, ja sobie obejdę dookoła. A, one to faktycznie spadają, bo majty wystają, widzisz?
Mówię. Takie.
Lul. Takie dla ludzi, którzy lubią luz w gaciach.
Czyli to dla takich czarnoskórych graczy, tak jak ty, ty byś musiał je założyć.
Tak, tak dla czarnoskórych graczy, dokładnie, dokładnie. Dobra, a kolejne są te jeansy, które zapewniają dwadzieścia odporności na zimno, możesz też się ubrać i podmieniać kolory. A one są takie dla normalnych ludzi.
Czyli po prostu tutaj to jest, znaczy nie, to bardzo y, boli dolna część ciała ogólnie.
To są dla normalnych ludzi. Tak.
Tak bardzo obcisłe takie, wiecie.
Dobra. Kolejne są cargo shorts, które zapewniają dwadzieścia odporności na zimno i sześćdziesiąt na ciepło. Bardzo dużo na ciepło, nie? Możesz się ubrać, podmienić kolory.
No nawet,
Czyli takie zwykłe, krótkie spodenki. Takie jakby grubsze, bo trochę mają więcej kieszeni.
nawet, nawet są te kieszenie właśnie.
No właśnie, właśnie. Ale ładne, fajne.
Dobra.
No takie.
Kolejnymi są Basic Shorts, czyli tak naprawdę nie różnią się niczym w statystykach od tamtych. Możesz się ubrać i pokazać, podmienić kolory. To są chyba lepsze, nie?
Się nie zmieniają.
A, nie ma koloru.
Nie, oni się nie zmieniają.
Ale penus. Mały.
A to tym się różnią, że są ba- basicowe, to nie da się zmienić.
Typowy szerszeń.
A.
A, że kolorów się nie da zmienić, no widzisz. Dobra, teraz wam pokażę buty. Mamy ich do... Trzy rodzaje ich mamy. Dobra, weź pierwsze trampki, sneakersy. Jeszcze ich nie wiesz, poczekaj, wczytam.
To już mam. Czy już mam jedne na sobie, więc.
Dobra, to jest zostaw, a ja przeczytam. Zapewnią dwa odporności na P W P, czyli po prostu dwa więcej pancerza mamy. Cztery ochrony na ciepło, na zimno, znaczy tak, cold protection. No i trzy movement speeda nam dodają. Kolor się da zmieniać?
Mm, sprawdzam? Nie. Tych się nie.
Dobra, czyli mamy takie podstawowe trampole. Dobra, kolejną rzeczą są hiking boots. Zapewniają dwa ochrony na P W P, pięć przed zimnem i tylko dwa speeda. Możesz je ubrać. Zobaczyć, czy da się zmienić kolory. Chyba się nie da, nie?
Nie da się też. Nie da się z tych wszystkich.
Ale są fajne.
Z butów chyba się nie.
Dobra, i ostatnie są boots, czyli zwykłe buty, statystykami nie różnią się niczym, możesz się też ubrać. Pokażemy.
Też się nie da zmienić.
Też się nie da zmieniać. Dobra, to jeszcze zespawny Boots of Speed.
No właśnie, sp- but, butów speedów.
Bo mamy jeszcze dodane, tak, to ja już się pokażę. One nie mają żadnej tej, nie mają żadnej tekstury, ale dodają na dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć speeda i zobaczcie, jak szybko możemy sobie po mapce chodzić.
Tekstur.
To będzie oczywiście dobre tylko dla adminów i tak dalej, żeby nie musieli latać i tak dalej. Można sobie po prostu szybko chodzić. Fajna sprawa. Dobra, już się zdejmę, żebym tutaj mógł normalnie chodzić. I teraz pokażę wam kolejną część, czyli kurtki razem z bluzkami, t-shirtami, kamizelkami. Tak naprawdę takie wszystko. Dobra, zaczniemy może od zwykłego t-shirta. Ubierz go.
Tylko wiesz, co ja zrobię? Weź, weź mi zespawn jedną skrzynkę, żebym mógł się odrzucić po prostu. Żeby syfu nie robić. Postaw tu gdzieś z tyłu.
A dobra, to trzymaj sobie kół i po prostu zakładaj pojedynczo, przecież nie musisz wszystkiego brać. Dobra, bierz tego t-shirta. T-shirt się dodaje, także po prostu go pokażemy.
Znaczy, sorry, t-shirt. Czy chciałem zacząć z tyłu, żeby go pokazać, ale dobra.
Zwykły... W ogóle zdejmij ten plecak, żeby dobrze pokazać tą górę, wiesz?
No ale wywa wywalimy itemy. Chodzi mi o to, tą skrzynkę chciałem.
Aha.
Bo to jest ten debut.
Dobra, to, to czekaj, już ci postawię. Bier. Wsadź tam wszystko. I zdejmij plecaka, żeby ładnie to wszystko pokazać. Dobra, no i mamy zwykłego t-shirta. O, da się nawet kolory zmieniać. Także widzicie, elegancko wszystko się da tutaj ten.
No nie ma akurat.
Dobra. Kolejną rzeczą jest singlet, czyli dodaje nam dwadzieścia toksyny, dwadzieścia, osiemdziesiąt procent znaczy nam redukuje toksynę i radiację o jeden. To jest spoko, ubierz go. Pozmień kolory jak się da.
Czyli jesteśmy takim Januszem typowym, nie?
Tak, Janusz z dzielni i kolory się da też zmieniać.
Jak widzicie. Tylko, że, tylko bierzecie taki kolor, taki, taki przepocony, bierzecie taki brud.
O, jaka się logo ten. O, to jest przepocony kolor na przykład.
O, o, o właśnie, nie? No, jest, jesteś, jesteś, no właśnie, Janusz.
I jesteś Januszem. Tak. Dobra, kolejną rzeczą jest jumper, czyli taka jakby bluza. Dodaje nam pięćdziesiąt ochrony na zimno.
Jumper to był ten, y, Tak się nazywa.
To jest taki sweter.
Jumper to był sweter nowy.
No, taki sweter. Kolor też można sobie zmieniać. On jest taki źle uszyty, widzisz? Jakby ma takie ten...
No to...
Zszyte góry. No, ale ogólnie się fajnie prezentuje. Dobra, kolejną rzeczą jest...
O! <laughs> Teraz jak wygląda śmiesznie.
No. Kolejną rzeczą jest hoodie. Yy, oferuję tyle samo ochrony przed zimnem i prezentuje się tak.
Czyli taka fajna bluza.
Fajna, zwykła bluza, fajnie leży, ładna, stylowa.
Tutaj nawet mam inny kolor w szafce.
Dobra, pozmieniaj sobie kolory, a nie gadaj.
O.
Dobra, kolejną rzeczą jest, może wam teraz czapkę pokażemy, jest zwykłe beanie, czyli taka czapeczka, która już wcześniej była. Daje nam dziesięć ochrony przed zimnem. No, tak się prezentuje, tak jak w sumie podobnie jak wcześniej, nie? Może ciut inaczej.
Znaczy te, nie, teraz jest taki bardziej. E, Chodzi o to, że teraz ma taką jakby teksturę bardziej. Wcześniej była taka.
Tak, taką, taka leżała po prostu, a teraz tak jakby jest na głowie, nie?
Jakby, no właśnie.
A kolor się to zmienia, czy niezbyt?
Jak widać, że to jest czapka. E, już spra- tak da się, czekaj, już nie złożę.
To pozmieniaj, zobaczymy. O, możemy sobie kolory też zmieniać.
Już takie chyba są tylko parę kolorów i widzę, że e, du dużo razy trafia się na to samo, nie?
Takie ciemne, no. Takie ciemne. Dobra. Kolejną rzeczą jest jacket. sto dwadzieścia ochrony przed zimnem, czyli jest to taka zwykła kurtka. Ma tyle samo ochrony przed zimnem, co czerwona kurtka kiedyś. Ubierz ją. A, taka rozpięta, to ja nie wiem, jak ona chce dawać ochronę przed zimnem, ale dobra.
Mhm. No właśnie nie.
Zmieniaj kolory. Przejdę dookoła. Ale wygląda fajnie, trzeba przyznać, nie?
No nawet.
Wygląda spoczko. O, teraz taka zarąbista. Miałeś taką fajną.
A to, to jest ta właśnie kurtka, co oni pokazywali, że takie coś dadzą, tylko że ona czerwona wtedy była.
No chyba ta. Dobra. Kolejną kurtką jest Bomber Jacket, czyli dokładnie tyle samo ochrony przed zimnem, ale jest bombowca. Tak jakby. Bo...
Znaczy po prostu jest zapięte i inaczej wygląda.
A, zapięta jest i taka kozacka.
I z, i z tyłu, i z tyłu, zobacz, że z tyłu ma inną teksturę taką.
Tak, tak, no. Teraz zmienię kolory, jak się da. Chcę sobie popatrzeć.
Da się wszystko.
O. No, fajnie się prezentuje. Dobra, kolejną rzeczą jest Combat Jacket, czyli taka do walki. O, widzicie?
No wszystkie tyle samo, wszystko da.
Tak, ale jest ładna. Chyba najlepsza, nie?
Ta chyba, ta chyba bardziej jest taka z odblaskami czy coś, ona jest taka, nie wiem.
Mi się wydaje. Może, może. Taka wojskowa. Dobra. No i ostatnią rzeczą jest kamizelka, która zapewnia nam dziesięć ochrony przed zimnem i cztery ochrony przed nabojami. Ubierz ją. O, widzicie, mam normalnie kamizelkę, jak policjant taki, nie? Typowy policjant.
Nawet się da zmienić kolorki.
Komandos. O, i kolor się da zmienić, zobaczcie sobie. Elegancko. To mi się podoba.
Czyli jest zwykły t-shirt i kamizelka. No. I teraz plecaki zostały, tak?
Dobra. No i teraz plecaki. Weź small, ubierz, on daje nam szesnaście miejsca w ekwipunku. Tak jest malutki, fajny kolor się to zmieniać chyba, nie?
No chyba.
Pozmieniaj. O, ładnie nam się kolorki zmieniają.
No to taki szkolny.
Taki szkolny, typowy mały plecaczek. Coś tam możemy zapakować. O, dobra. Kolejnym jest Large Backpack, daje nam czterdzieści, czyli tak naprawdę prawie trzy razy więcej.
Czy ponad trzy razy więcej. Nie no, prawie trzy razy więcej, dobra. I taki.
Można też zmieniać kolor.
Też można kolorki zmieniać, ładny, fajny. No i ostatni, czyli taki dostępny dla adminów, test pack, test backpack. On jest największy i debug, taki stary debug.
Czyli to jest tak... Czyli to jest takie jakby powiedzieć debug pack, tylko że...
Dobra, pozmienię kolory, pokażę im tutaj, o. No i elegancko. Także ludzie, to było wszystko, jeśli chodzi o itemki, o ubrania. Widzimy się z wami w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Żegnam.